Przyjaźń jest podstawą miłości. Jest bazą. Jest tak naprawdę takim rdzeniem. Bez niej to tylko namiętność i połączenie różnych też traum, nieprzepracowanych stylów, tej chemii, która wygasa. I tyle. I potem jest ciepło, zimno. A kiedy jest przyjaźń, kiedy jest śmiech, kiedy jest dopasowanie, kiedy jest wsparcie, kiedy jest autentyczność, tam się dzieje magia. Bo to ta przyjaźń nas ze sobą scala. Bo my chcemy, bo my się lubimy. I to jest ta ogromna różnica. Bo ta szczęśliwa miłość to nie jest ta chemia, kiedy po prostu na pierwsze spojrzenie mówimy, to jest mój człowiek. Kiedy jest ta przyjaźń, to to jest wasz człowiek. Kiedy ciągle myślicie o tej osobie, chcecie z nią być, lubicie z nią gadać, lubicie być w ciszy i jednocześnie ta chemia się budzi w was jako gorączka i pragniecie swego ciała i pragniecie być blisko. Gorączka opada i przyjaźń ciągle trwa. I jest śmiesznie. Zobaczcie, że z przyjaciółmi się śmiejemy, się wydurniamy. Jest fajnie, fantastycznie. Jest nudno i to jest okej. I możemy pół dnia koło siebie poleżeć albo robić różne rzeczy, bo sobie ufamy i wierzymy sobie. Bo to jest przyjaźń. Podstawą szczęśliwego związku jest właśnie ta przyjaźń, to lubienie się. Mhm. Nie zapominajcie o tym. To jest podstawa.